Dzień dobry! Dzisiaj odcinek będzie chyba ciutkę bardziej casualowy niż te dotychczas. Zastanawiałam się, czy może nie poszlibyśmy gdzieś z Zuzią i tak dalej, nie ogarnęli sobie rzeczy z naszą nową super nastolatką, ale jakby to wam powiedzieć, dziewczyny mają notkę, że zaraz mają zajęcia. No i właśnie przez to ja nie wiem, co do końca zrobić, bo boję się, że zacznie się od razu semestr i potem będę w tyle z rzeczami, także może faktycznie niech sobie zaczną dziewczyny odrabiać prace domowe. Z Zuzią poprawimy sobie trochę zabawę i chciałabym w takim razie, skoro nie możemy nic za bardzo konkretnego zrobić z Zuzią, chciałabym Aszą wziąć kolejne zlecenie tam z fotografii i może tym razem właśnie Zuzia będzie naszym modelem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dodatkowo włączamy starzenie, moi mili. Niech już się nam starzeją simy. Jest już tydzień za nami, także wydaje mi się, że to jest dobry moment, żeby włączyć starzenie. Zapiszę sobie grę na wszelki wypadeczek, żeby się nie wykrzaczyło. Oprócz tego jeszcze Zuzia ma w ogóle szkolny projekt, także dziewczyny mogą jej pomóc go zrealizować. W ogóle, no Asza też przytyła, nie? To nie tylko Lanka, także Aszka może też... Czemu one tak cały czas się chcą molestować? Może Aszka też pójdzie uprawiać jogging. Nie odrobiła tej pracy domowej, jestem pewna. Ugh. Kazałam jej odrabiać, po czym nie odrobiła, no ale trudno. Niech idzie pobiegać. Jak wróci, to sobie odrobi pracę domową. Zuśka ma już prawie zabawę na maksa, to może niech zacznie ten projekt ogarniać? O ja, ten misio, można go już wywalić w sumie. Pff, nie przyda się. Odrabianie pracy domowej z rybą. Ulubione. Aszka chyba zaraz będzie wracała. Jup. Ale jej w ogóle higiena spadła. Mi kamera będzie skakać. Ui, nie? Okej. Wow. Czyżby wskaźnik działa? Ukończenia pracy domowej? Wow, ej, nie spodziewałam się tego. A nie, dobra, never mind. Never mind, nie. To musiało być, to nie, to by było zbyt piękne. Ej, i co, i butelkę użyjesz? Ale ja sama z siebie. Wow. Wiecie, to od Feliksa, nie? <laughs> Wow, i przestała śmierdzieć insta, nie? <laughs> Wow, to taka kaczka trochę. No i wjechała do domu, ja pierdykam. Jeszcze w ogóle, no, w ścianę. Tak, to jest to. Może niech młodej pomoże? Nie. Nie, nie może, musi swoją pracę domową odrobić. <gasps> Jeszcze mamy pocztę, o rachunki. To młoda to ogarnie. Asza traci popularność, opatrzcie. Wow, to wyślij coś na Instagrama. Obudziłam Lanę, żeby pomogła Zuzi w projekcie, bo już ma strasznie mocno ogarniętą energię, nie potrzeba jej, no nie? <laughs> A skoro tak, to może jej pomóc, szybciej pójdzie, Asza wtedy też pójdzie spać, jak tylko zrobi swoją pracę domową i powinno być git. O, nice.
Monzo.
Jak to wygląda?
Aha, okej. Ale one się teraz szybko wysypiają na tych łóżkach, od kiedy są te materace, sprężyny i tak dalej podmienione. No bo tutaj to jest ogarnięte. Aha, nie, sorry. <laughs> Materac nie jest ogarnięty, za to te sprężyny i tak dalej są. Także tak. Ja, Asza musi jeszcze jedną pracę domową ogarnąć, bo inaczej nie wiem, czy się wyrobi. No to jak wróci z dzisiejszego dnia, to bym wzięła to zlecenie. Albo przynajmniej jak odrobi tę pracę domową i nam się uda gdzieś wstrzelić w czas. To wybierzemy nią zlecenie. No bo teraz jak kliknę, to ona chyba musi na telefonie to poszukać, czy coś tam, nie pamiętam, tak to chyba wyglądało. Czego ona się teraz w ogóle uczy? Skrzypiec znowu? Tak. Na 10. poziomie już jest. Wow. O wow. Osiągnięcie, nie mieliśmy. <laughs> No i tak, no i semestr się już zaczął. I co, ale to już, już, już? Że jest pierwszy dzień, tak? Wow. No dobra. Jesus Christ. Oczywiście praca domowa, no nie. Nie odpowiada, tak? 404 error. Moje ulubione. Wow, ruszyło coś. A ta w ogóle śpi dalej. Jaki leń. I co, idziesz do liceum z takimi potrzebami? O Bożu. Współczuję. Asza się zeszcza, zanim tam dojdzie. No jak na rowerze, to może trochę lepiej. Biedna. Uwaga, ulepszam prysznic. Lana zamontuje, uwaga, regulator przepływu wody, żeby troszeczkę szybciej brali ten prysznic, bo faktycznie we trójkę, jak jest jedna łazienka i one tak długo się myją, to trochę potrafi zająć, no nie? Zawsze jeszcze łatwiej, jak jest jedna malutka, gdzie jest chociażby umywalka, to też sobie troszeczkę mogą higienę poprawić, ale tutaj jest faktycznie tylko jedna. No, teoretycznie można jeszcze tutaj w sumie użyć, to nieważne, ale tak czy siak niech będzie ten regulator przepływu wody zamontowany, trochę nam to ułatwi sprawę. <laughs> Biedna Asza spięta całe życie, no. Halo, dzień dobry, trzeba zapłacić rachunki. Może tylko opłacimy Lanom rachunki, bo jeżeli jest poczta, to prawdopodobnie do Aszy, także niech Asza sobie to odbierze. A Lana niech sobie jeszcze pójdzie pobiegać może. O. Czy ty pójdziesz jogować z jedzeniem? <sighs> The Sims 4. Polecam. I Wiczubówna. Dawaj, Asza, na dom. <gasps> Jak ci pasuje kask! O ja! Ojej! Kurczę, pierwszy raz chyba tak. <laughs> Jakie kurna drifty. A ta lata z tym talerzem, no nie. Wow, jeszcze skacze mi kamera i w ogóle wszystko. Ech. Jakie tutaj są urocze momentami uliczki, gdyby nie tylko ta skacząca kamera. Ugh. Ale ona ma w ogóle teraz zlepek zajęć. Jedne po drugich tak hardo jej lecą. Dobra, trzeba zrobić tę pracę domową ala na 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 na, allegro. No Alana chyba dobiegnie z tym spaghetti, kurczę, do naszego domu z powrotem. Oho, kolejna poczta nam przyleciała. <gasps> Smoczek.
Smoczek Britechester, hej! No chyba wolę tę maskotkę Foxbury, szczerze mówiąc. Jakoś taka śmieszniejsza jest. Gdzie ty jedziesz, Lana? Lana? Ty dobrze się czujesz? Czemu ona ma takie schizy w ogóle, że jedzie gdzieś, nie wiem, gdziekolwiek? Nie rozumiem trochę. Ej, te prace domowe will be the death of me. No dobra, niech sobie gadają, bo Lana w sumie ma towarzystwo kiepskie i Asha nie jest wcale dużo lepsza, poza tym spadnie jej to coś. No poradzimy sobie, jak w zeszłym semestrze dostały szóstkę, to teraz mają nie dostać, o Boziu. No te dziewczyny są naprawdę obie spięte, rodzinne. No dobra, Aszce teraz widzę przeszło. Dogoń mnie, jeśli potrafisz, tak? Jezus Maria, Zuzia. Boże, jeszcze śmierdząca. Współczuję, no nie dziwię się w takim razie, że jest bardzo spięta. Nie, nie, sprzedaj ten projekt. Chlapnij sobie eliksir emocji, może ci się trochę poprawi. Siknij se najpierw, o. Siknij se, potem weź sobie prysznic. No i teraz ta higiena to skacze. Weźmiesz sobie jedzonko, nie ma jedzonka, XD. No to w takim razie zjesz sobie coś na szybko. Kanapka z serem i szynką i pójdziesz oglądać telewizję. Dawaj, Simder. Ciekawa jestem, czy mogę jej włączyć telewizor i włączyć jej muzykę i żeby jednocześnie słuchała muzyki i oglądała telewizję i żeby zabawa jej skakała jak szalona. Niunia, ale gdzie ty siedzisz? Nie tutaj, nie tutaj. O wow, one skończyły zajęcia. Masz coś do jedzenia w kieszeni? O, super, dobra, zjedz sobie, nie wiem, albo o, skupię intelektówkę, tak to się nazywa. O, świetnie, bo ty masz chyba jeszcze zajęcia, nie? A nie, nie masz. To możesz wracać do domu, to będziesz odrabiała pracę domową. A Lanka? Lanka chyba też już nie ma pracy domowej. Zaraz zobaczę. A Lanka! Ale jedź na rowerze. Lanka, to jest twój rower. Co ty masz z tym rowerem takie schizy, no, do domu. I teraz tak, dzisiaj ma zajęcia jeszcze jakieś? Nie. Także trzeba odrobić dziewczynami pracę domową na jutro, żeby miały łatwiejszy start, a później trzeba by było zająć się ich projektami, tak jak w zeszłym semestrze. Coś ten telewizor mało w ogóle zabawy, nie? Daje. Czekajcie, może... A czemu ona jest znudzona? Bez efektu, wypicie eliksiru, aha, słuchaj. Lekka muzyka, da się? Słuchać i oglądać telewizję jednocześnie? Chyba nie. No cóż, a co ty odrabiasz? Wspólne brzmienie? Nie, jest potrzebne ci coś innego, Niunia. Kadrowanie zdjęć i al dante allegro. A ta Niunia? Nie pamiętam, co ma. Biologiczne domki, to chyba właśnie odrobiła. Tak, czyli tą, Flora na lądzie. Okej. I niech sobie pogadają. I bez sensu jest ta telewizja. W ogóle jej nie daje zabawy, bo musi pograć na komputerze Aszy. No i dziewczyny, wbrew pozorom, mają zabawę bardzo spoko. To tylko Zuśka jakoś tak nie radzi sobie emocjonalnie. Nawet gra w ogóle na komputerze jakoś tak kiepsko. Wiecie co, może zamówimy jej słuchawki, żeby jej leciały w tle jeszcze. Chyba że już jej kupiłam, nie. A co, przysmak na poprawę zdrowia ty masz w kieszeni? Zamówmy jej te słuchawki. Nie wiem, niech będą białe słuchawki po prostu. Aha, to są białe słuchawki, tak? Fajnie, dobra. Niech będzie, nie wiem, blues. <laughs> Ale nie tak głośno? Okej, dziękuję. I co z tą zabawą? No, trochę szybciej chyba niż wcześniej, ale well. No, ja myślałam, że w ogóle te dziewczyny tutaj... Okej, to może Asza zrób jedzonko, co? I trzeba jej jeszcze ogarnąć kadrowanie zdjęć. To jest jeszcze jej potrzebne. Ja zauważyłam, że najlepiej na samym początku właśnie studiów w czwórce odrobić wszystkie prace domowe, jakie się tylko da, a potem sobie je uzupełniać i wtedy ma się czas na wszystko. Także trzeba przyspidować. Może dziewczyny dzisiaj trochę nocki zarwą, aż coś nie idzie. I właśnie niech sobie tę pracę domową odrobią. Dobra, Aszka niech sobie tylko wciągnie. Jej też kolejną pracę domową dam. Zuśka, już chyba wystarczy ci tego komputera, co? No, tak właśnie myślałam. No właśnie, bo Zuzia też ma umiejętności w ogóle grania na skrzypcach. Trochę gorsze niż Asza, ale ma. Nie no, Ignac, błagam cię. Ty już ostatnio nam dałeś w ogóle do wiwatu, także dzięki. W ogóle teraz ta rozgrywka u mnie to polega na tym, że wszyscy odrabiają prace domowe, nie? <laughs> Kurde. Masakra. Nie wiem, czy nie wrzucę sobie na przyszłość tej jeszcze bardziej hardkorowej wersji moda, który skraca nam właśnie długość studiów w czwórce, na jeszcze właśnie krótsze te studia, bo wtedy można sobie wziąć 4 kursy, później 2 kursy i można robić jakieś tam imprezy z beczką i tak dalej. I ma się więcej czasu na to wszystko. Teraz jakoś też bym chciała to zorganizować, jakoś myślę, że uda nam się to zrobić, bo bym chciała zrobić tę imprezę z beczką bardzo, tylko najpierw właśnie ten początek semestru, który jest najgorszy, chcę poświęcić na to, żeby jak najszybciej odrobić te prace domowe, zacząć chociażby te ich prace semestralne, czy tam prezentacje, a później już będziemy, wiecie, mieć wszystko z głowy, także no. Co? Dopiero zaczęte, ukończone, niezaczęte, niezaczęte. Jeju, te prace domowe to jest po prostu patologia na początku. Kadrowanie zdjęć jest nam potrzebne, tak? Makabra. Nie wiem, czy Asza sobie nie musi chlapnąć tego energola, że tak powiem. Aha, wow, ma nagle dwie prace domowe. To ciekawe bardzo. Z czego teraz tej nie mogę kliknąć? Wow. Boże, co za bezsens. Widzieliście, co się zepsuło w ogóle? O Jezus, dobra, Aszka, słuchaj. Ja się nie będę cackać. Ja się z bugami nie będę bawić w taki sposób. Teleportuj się tutaj. Kup przedmioty na uniwersytet i dawaj pracę domową, bo przecież patologii. Straszne po prostu. Że to w ogóle ma czelność się tak zbagować, to jest po prostu wow. Wow, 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 wow. I teraz jest jedna nagle, nie? Działająca. Wcześniej były dwie. Jedna działała, to ją wywaliłam, bo myślałam, że są dwie, a potem się okazało, że ta druga, która została, to nie działa. No i super. To jest po prostu The Sims 4. Uwielbiam. Moja ulubiona gra w ogóle na świecie. Niunia, nie zawracaj teraz gitary, błagam. Bo wam wyłączę wolną wolę, naprawdę. Żebyście tylko ogarnęli te prace domowe. Jak nie masz co robić, to możesz zrobić jeszcze obiad jakiś. Wiem, że ty już powinnaś w sumie iść spać, patrząc na twoją energię, ale spokojnie dasz radę. Wierzę w ciebie.
Dawaj chili. Ty odrobiłaś już? Odrobiła, patrzcie, u niej została tylko genetyka i generacja. No i tak ma być. Właśnie tak ma być. Niech sobie chlapnie jeszcze jedzonko i może iść spać Lanę. No a Asza musi przeboleć. Co jest wcześniej? Wspólne brzmienie? Nie, wspólne brzmienie jest o 15, jest na to przysłona jest o 9:30. To najpierw jest na to przysłona. A, trochę dociśniemy jeszcze to jest na to przysłona i Asza pójdzie spać, nie wiem, gdzieś o 2, 2:30 i zobaczymy, jak to pójdzie. Harda matematyka jest z tym uniwersytetem, kiedy ma się 4 kursy, naprawdę. Harda matematyka. I naprawdę, wydaje mi się, że na jakby przyszłe pokolenia czy coś tam, znaczy jeszcze Zuzia będzie prawdopodobnie studiować właśnie, to jednak zrobię tak, wrzucę tego moda, który jeszcze bardziej zmniejsza potrzebną ilość kursów na jakby dyplom. No bo jednak to jest dosyć abstrakcyjna liczba, ta, która jest potrzebna faktycznie. Jak jeszcze pomyślcie sobie, że ktoś gra na przykład na krótkim lifespanie, no nie? Że simy naprawdę żyją krótko, a tam jest tyle kursów. I nie możecie tego jakby w żaden sposób zmniejszyć w grze. Nie dodali takiej funkcji, że możecie sobie ustalić na waszą rozgrywkę, ile potrzeba kursów do po prostu dostania dyplomu simem, tak? Troszeczkę to jest bieda, ale to jest po prostu, wydaje mi się, niedopatrzenie ze strony twórców niestety. Ostatnio, jeżeli chodzi o EA i The Sims 4, to tych niedopatrzeń jest bardzo dużo. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że oni może faktycznie nie grają jakby tak w swoją grę. To może być jakby coś w tym. Nie jestem do końca przekonana, nie jestem pewna. Jednak to może tak być. Lana odrobiła pracę domową, także niech tupta spać. Asza też odrobiłaś? O jak supi, dobra, do spanka, niunia. Bo wydaje mi się, że wszystkie te błędy, te wszystkie niedopatrzenia ze strony twórców, no nie popełniłby ich ktoś, kto gra w tę grę faktycznie, bo widzi się te rzeczy, widzi się, jak simowie działają, jak to się przekłada na to wszystko, a tutaj faktycznie to wygląda jakby, wiecie, faza beta testów polegała tylko na tym, działa kod? No to wypuszczamy, a nie, wiecie, jak to się przekłada na rozgrywkę. I przez to no wychodzą takie babole, których nie da się niestety uniknąć w żaden sposób. No chyba że modami właśnie. A gdyby twórcy podeszli do tego jakby od strony gracza faktycznie, to może by to wyglądało inaczej, no niestety. No pamiętacie, w dwójce to studia były w ogóle rozwiązane tak, że była po prostu grupa wiekowa, koniec, kropka i tyle, ale na przykład ta grupa wiekowa kolejna, kiedy Sim poszedł na studia, była dłuższa, no nie? W sensie Sim był potem dorosły dłużej niż normalnie, bez studiów, nie? Więc no była rekompensata jakby za to. A tutaj to tak wychodzi, no, że całe życie spędzacie na studiach, kurde, gorzej niż w rzeczywistości, nie?
<laughs> A jeszcze, o broń Boże, żeby Sim sobie wymyślił, że pójdzie na drugi kierunek, nie? Tutaj idziesz na jeden i kaplica, koniec. Bysiu, co one tak dospały, hardo? No tu Asza musi wziąć w ogóle prysznic i może sobie zagrać w coś na telefonie, czy tam przeglądnąć sieć. Bo zje to chyba na uniwerku, mi się wydaje. Zresztą ona ma zajęcia dzisiaj od... Za 7 godzin, ojojoj. To biedne dziewczyny w ogóle, tak głodna, szczanie. Tylko Lana widocznie jakoś tak ogarnęła. No to Asza zje, odrobi ostatnią pracę domową. Dobra, Asza, ale najpierw zjedz, no. Ja ci nie kazałam nie robić tego, tylko po prostu po tym jeszcze coś innego zrób. Jesus. W dwójce to tak kurczę działało, że jak się chciało, żeby Sim przestał coś robić, to trzeba było mu odznaczyć tę interakcję, a tutaj to po prostu klikniesz kolejną i ten Sim nagle stwierdza, że nie, jednak nie zrobi tego, co sobie wymyślił. Biedna Lana ma w tym semestrze tyle zajęć w ogóle, jedno po drugim. Oho, dzień dobry, Zuzia. Zuzanna musi przeprowadzić prezentację przed całą klasą, idź na całość, nie no, idź na całość, poprawa oceny, nie? Czy Lana nie ma w tym semestrze w ogóle prezentacji? Przystąp do egzaminu końcowego, oddaj pracę semestralną. To niech ona już tę pracę semestralną zrobi. Będzie z głowy. Niech ją napisze. Wiem, że Asza ma prezentację, bo widziałam w jej wyposażeniu, o właśnie. Ale czy oprócz tego coś jeszcze? Praca semestralna. No dobra. Damy radę. Aszka widocznie ma troszeczkę gorzej od Lany. Lana będzie musiała tylko po prostu pracę domową ogarniać. Simka o imieniu Lana Ikeda, adoptowana przez rodzinę Samochodzik. O, ktoś tutaj skisnął. Damian Ikeda też. Znaczy nie, że skisnął, tylko <laughs> adoptowany. <laughs> O Boże, jak to zabrzmiało w ogóle okropnie. Time management, my dears. Time management. Okej. Lana musi iść. To niech idzie. Asza też. To niech idzie. <laughs> Ale oni w dziwnych miejscach w ogóle czasami wyciągają ten rower. Ja naprawdę nie wiem, o co kaman. Się w końcu zdenerwuję i po prostu wywalę im te rowery, bo one więcej mi wydaje się szkodzą niż co warte. No i znowu wszyscy na zajęciach, a ja nie wiem. Patrzę się jak sroka w pirazy drzwi. Eluwina Masami Nakamura. Czemu? Czemu? Wow, okej. A one w ogóle mają zajęcia jedne po drugich, no tak. Czy Zuzia będzie już szóstkową uczennicą, czy mi się wydaje? Oj, będzie. Trzeba nią tę książkę przeczytać. To będziemy mieć etap aspiracji z głowy. No, Zuśka nam wróciła, jest szóstkowa. To możesz się trochę zająć chałupą. Jesteś taką pomocą domową tutaj. Błagam, bo ja chcę jeszcze to zlecenie Aszom, no. Tylko czasu nie ma cały czas. Na szczęście odrobiłam nią teraz te prace domowe. Już prezentacja jest w jakiś sposób zrobiona. W sensie, wiecie, kiepska jakość to będzie, tylko że już jest tak z połowa tej do kiepskiej jakości, więc już jest ruszone, tak? <laughs> Plus będą miały weekend jeszcze chyba. Także naprawdę zaraz jak przyjedzie tylko z zajęć, to ogarniamy jej zlecenie i zrobimy z naszej Zuzi modeleczkę, bo why not? Czy wy macie jeszcze jakieś dzisiaj coś? Za 18 godzin, 24, niezaczęte, niezaczęte, Boże. Możecie wracać do domu, super. No ciekawa jestem, czy mi się uda to zlecenie zrobić dzisiaj. Najwyżej, wiecie, wybierzemy je sobie i zrobimy następnym razem, chociaż ja bym naprawdę chciała już je zrobić. Bo mi się nawet to podoba, nie? W sensie ta kariera, tylko po prostu przez te studia nie mamy za bardzo czasu. <laughs> Niestety. A po co ty jeszcze tę wodę chlejesz? Żeby ci się szczać znowu zachciało. Jeszcze widzę drugą w ogóle. No świetnie. Dobra. To chociaż wybierzemy to zlecenie. Codzienna ekscytacja, 5. poziom fotografowania, niedziela 9. Brzmi super, bo można by było jakby coś to zrobić w sobotę, gdybyśmy się nie wyrobili. Jeszcze tu jest, zobaczcie. Też niedziela 9. Wszystko jest w ogóle do niedziela 9, okej. Głupkowata, pozaimprezowa. Dobra, why not? No te studia są troszeczkę takie czasochłonne, nie powiem. Jakbym miała te 6 kursów tego moda, to wydaje mi się, żebym to robiła tak, że brałabym na początku 4, a potem 2, bo 3-3 to wciąż byłoby chyba całkiem sporo roboty, mi się wydaje. No na pewno mniej niż teraz, nie? Ale no. W strojach imprezowych to ma być. Okej, uzyskaj akceptację zdjęcia. To może zróbmy to teraz, może się uda, ej. Dobra, dobra, Niunia, ale ty się musisz przebrać. Zmień strój na imprezowy. A ty masz taki imprezowy, no dobra. Chodź tutaj, Aszenia. Aparacik na miejsce. A czy ona czasem nie może kupić już tego zarąbistego aparatu, tej lustrzaneczki takiej? Bo ona za te pierwsze zlecenie dostała całkiem wysoką ocenę końcową. Wow, jeszcze jest coś takiego. Lel? Nie wiedziałam, patrzcie. What? No nie, niestety nie dostaliśmy najlepszej oceny ostatnio. Znaczy pamiętam, że po prostu to pierwsze zlecenie, bo to drugie to była kicha już totalna. No dobra, to co, jak to tam było? Zrób zdjęcie Simowi na oznaczaniu pozycji. Zuzia. O, głupawa. O, to jest całkiem fajne. No faktycznie te pozy są trochę głupkowate. No są tylko 4 chyba. No, wystarczy nam. Okej, teraz jak to było? Trzeba powysyłać te zdjęcia. Jeszcze ta poczta Aszy, sprawdzimy przy okazji. I co to? Paczka. Pocztóweczka, fajnie. I jakieś koperciory. O Jezus, wielbicielem, moje ulubione. Co tam jest? Nie martw się, zawsze dostaniesz wsparcie od fanów, kochamy cię. O, zawsze możesz na nas liczyć. Staniemy po twojej stronie. Musisz wierzyć w siebie. <laughs> I ma teraz fajne... O, pozytywne nastrojniki. Fajnie. Przynajmniej nie będzie spięta biedna cały czas. No i fajnie, udało nam się zrobić jeszcze te zdjęcia do pracy Aszy. Schowamy jej aparat do wyposażenia, bo jak przyjdzie Ignac albo Rosja, to ja nie wiem, co się stanie z tym aparatem. No, tak wygląda nasze życie. Wiem, Zuzia, frustrujące, nie? Spoko, ja też nic nie mogę zrobić, Zuzeł. Chciałam gdzieś tobą wyjść, a nie mogę. W ogóle jakie sistas, nie? Buciki różowe, spodenki niebieskie i <laughs> góra też taka różowa. Znaczy, wiecie, ja to zrobiłam specjalnie z takim zamysłem, że Asza po prostu chciała Zuzię jakoś ubrać, no nie? I że taką ma estetykę, no i po prostu tak wyszło, nie? Że siostra siostrze i tyle. <gasps> Już? Klient zaakceptował zdjęcie. O, Girl. Jeszcze ile? Wszystkie zaakceptował. XD. Nice. Czyli ja wtedy te powiadomienia też prawdopodobnie dostałam, tylko może sobie poszłam, nie wiem, zrobić herbatę, wyskoczyły i tyle. I nie zwróciłam uwagi, potem mi zniknęły. No trudno. No to teraz czekamy, aż przyjdzie nam listonosz i mamy z głowy robotę. Pewnie rano przyjdzie. O nie, Rosjo, o. Ja już widziałam, że ostatnio też nam coś zakosiłaś, coś stąd. Nie wiem, co to było, ale coś nam stąd zakosiłaś. Także nie dziękuję, nie wskakujesz do nas do domu, Powiem więcej. Idź stąd. Niech Lana sobie popisze pracę semestralną. Denerwuje mnie momentami umiejscowienie interakcji w czwórce. Zaraz wam powiem dlaczego, tylko ogarnę Aszę, bo oczywiście musiała zrobić coś, czego nie chciałam od niej. Mianowicie, zobaczcie, jak ja nacisnę sobie tutaj uniwersytet, zadania na kursy, praca semestralna, to wcześniej, na samym początku, kiedy wybierałam tę interakcję Laną, na górze było właśnie oddaj splagiatowaną pracę, a na dole było, żeby napisać tę pracę, a teraz jest na odwrót. I teraz wyobraźcie sobie osobę, która ma pamięć mięśniową, czyli na przykład ja, i moja ręka od razu poleciała w ogóle tutaj, na dół, żeby oddaj splagiatowaną pracę. I bym kliknęła to, nie zauważyłabym i jazda, nie? A tutaj jest kontynuuj pisanie pracy semestralnej na górze. Dobrze, że zwróciłam uwagę i kliknęłam to właściwe, ale już było blisko i bym kliknęła na odwrót to. Tak samo pamiętam, jak byłam dzieciaczkiem i grałam w dwójkę. Ja nawet nie czytałam tych interakcji. Ja po prostu wiedziałam, gdzie jest konkretna interakcja. Klikałam na, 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 na i zawsze była ta interakcja w tych samych miejscach, a w czwórce to jest zawsze inaczej, no nie? I kiedy ja na przykład chcę zrobić jakąś przyjazną interakcję na innym simie, te rzeczy są zawsze inaczej. I to nie jest tak, że one są alfabetycznie, bo alfabetycznie są dopiero wtedy, kiedy zaczniesz klikać dalej, dalej, dalej i dalej. Z czego po prostu to jest dla mnie, no, głupie. Asza nam traci popularność, musimy to ogarnąć. Znaczy, to nie jest jakaś tragedia z tym traceniem popularności, bo widzę, że to są jakieś małe liczby, ale tak czy siak. Okej, Lana zrobiła wstęp do swojej pracy semestralnej, także teraz Aszka mogłabyś dalej sobie zbierać informacje, żeby zrobić też wstęp do swojej prezentacji. A Lana, ty dojedz to. Aszka nam ciutkę schudła. O, udało się, zrobiła. Świetnie. To teraz jeszcze możesz sobie wziąć prysznic. Dobra, Lana niech się zdrzemnie. Jest 23 dopiero, ale niech ona sobie tak do połowy dopełni pasek energii, zrobi pracę domową w nocy i pójdzie znowu spać, jak ją zrobi. Wiem, że to troszeczkę takie kiepskie jest, no ale chcę naprawdę najszybciej, jak tylko mogę to ogarnąć. Aha! Ej, my cię nie znamy w ogóle. Co to miało być? Cameron? I am in confusion. I am in so much confusion right now. How dare you? Utopię cię w basenie, naprawdę. Wow. Co to miało być? Nic nam nie zrobił z tym kompem? Nie, no chyba nic. Ustawienia bezpieczeństwa komputera, zablokuj komputer dla wszystkich z wyjątkiem członków rodziny. Dziękuję, dobranoc. What the fuck w ogóle? Co to miało być? Naprawdę. Przynajmniej tu jest napisane, w jakim procencie jest zrobiona ta praca domowa. To jest jakiś tam plus, nie? Na przykład wiemy, że Lana zaraz skończy. Asza też skończyła, to też do sikania.
I spać. No i taka nasza, kurczę, rzeczywistość. Musimy iść na te wykłady gościnne Ashom. I to tak ASAP. Bo ja się boję, że my nie ogarniemy tych etapów tak, jak powinniśmy je ogarnąć. Ej, Asza! Asza, no z domu? Czemu wy trzymacie, kurde, te składaki w kieszeni? Siema, Ignac. <laughs> Jeździsz na rowerze? Ale fajny rower, ale by było przykre, jakbym ci go tak rym, pym, pym, tyryryry. Wiesz co, Ignac? Idź sobie. Not today. Not today, Satan, not today. <gasps> Mamy pocztę. Co, ty czekasz na napiwek, Makiryś? Napiwek? Dla listonosza? No come on. Aha, poczta od fana, ale nie, zdjęcia nam też przyleciały. Także wolny strzelec. Opublikuj zdjęcie na modowym Instagramie jakiekolwiek. Halo, przepraszam. Czy można? Ile to trwa? Tak długo publikacja zdjęcia trwa? No Boże, co ty się zastanawiasz 20 lat, którego filtra użyć na Instagramie? Klient jest zachwycony zdjęciem, na na na. 80 polubień, nie zauważyłam ile pieniędzy, ale widzę, że sporo. Boże, to się zaczęło samo upominać. Nie no, nie teraz. Na razie nie mamy czasu. Jak będziemy mieć, to zrobimy. Aszka idzie na zajęcia i po zajęciach idziemy nią na wykład gościnny, bo trzeba to ogarnąć jak najszybciej. Może się uda. Asza musi poczekać pół godziny na ten wykład gościnny. To niech sobie trochę odrobi pracy domowej. Dobra, może iść. No dobra, moi drodzy. What? Okej, Angela. Tego się nie spodziewałam tak na koniec. Ale okej. Mam nadzieję, że w przyszłym odcinku uda się ogarnąć większość aspiracji Aszy już. Będziemy też już praktycznie pod koniec studiów, także będziemy wracać jakoś za 2-3 odcinki do dziedzicowego domu. Już z dyplomem i mam nadzieję, że uda się ogarnąć te aspiracje i że się nic nie zbaguje, bo jak się zbaguje, to się zdenerwuję. Jak wrócimy, to ogarniemy aspiracje jeszcze Lany, ewentualnie może nam się uda po drodze jakoś teraz jeszcze. Tę samą aspirację, co ma Lana, chciałabym jeszcze zrobić u Aszy, bo biedna cały czas chodzi spięta, a tak to się tego jakby elementu z jej życia w ogóle pozbędziemy. Stres jest zły, pamiętajcie o tym. No i tyle, dobra. Dzięki za obejrzenie filmu, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to wiecie co robić. Linki do Discorda, Facebooka, Instagrama są w opisie. No a my słyszymy się kolejnym razem. Pa, pa!